Witam, cześć i czołem. Leżymy w śpiworze. Buty to są Haix Cold Weather, jak widać wyjściówka gore-texowa. Podpiętki, ponieważ na początku mnie obtarły piętę, ale to wiadomo, to są buty po żołnierzu Demobil. Teraz sobie tu poleżymy, jak porządny obywatel, śpiwór Demobil. Kurde, jak fajnie, jak ciepło. <laughs> Ja nie mogę. Podniecam się jak dziecko, <laughs> że jestem w lesie i sobie leżę w śpiworze. Kurczę, jak pięknie. Chciałoby się tu zostać. <coughs> Ogólnie najgorsze w lesie jest to, że trzeba z niego wyjść, ale ogólnie śpiwory do lasu nie są drogie. Są to koszt 150 zł, 1000 zł nawet, nawet 2000, 3. Jest kurtka typu Yeti. Jej się nie zakłada. Ona jest po to, żeby się nie odmrozić, żeby nie odpadły przykładowo palce. Zamek mi się rozwalił, ale to nic, jest piękne. Leżymy sobie jak porządni obywatele Rzeczypospolitej Leśnej. I chciałbym Państwu bardzo podziękować jeszcze za oglądanie tych materiałów. Jest mi niezmiernie bardzo, bardzo miło, że ktoś to ogląda. Trochę barszczu pojadłem, trochę uszek zjadłem, jeszcze mi zostało, jeszcze kawy mi zostało. No, papierosy wziąłem, paczkę, także biesiaduję w lesie. Buty, oczko mi się jedno urwało, ale to są buty po żołnierzu armii brytyjskiej, buty firmy niemieckiej Haix na kontrakcie dla armii brytyjskiej. Podeszwa antystatyczna typu Davos, olejoodporna. Boję się, jak będzie poślizg w zimę, ponieważ kiedyś idę na pocztę w Bundeswehrach 2005. Wiadomo, że każde buty na lodzie się ślizgają. Nie ma takich butów, chyba że alpinistyczne. Jakby wywinąłem do tyłu plecami, to jedna pani to chyba powstrzymywała się od śmiechu. No ale jest pięknie. Zawsze poleżymy sobie w tym śpiworze. Boże, jak pięknie, Jezus Maria, jak się podniosłem. <laughs> Przepraszam, że tak się wyrażam, ale ja kocham las. No normalnie dla mnie to jest pasja na całe życie. Boże, Jezus Maria. <laughs> Jestem wesoły Romek i mam w lesie domek. Ogólnie polecam śmiało Państwu wydawnictwo Napoleon V, książki Niny Majewskiej-Braun, takie jak Tajemnica z Auschwitz. Polecam Państwu Z Krainy Gasnącego Słońca, gdzie są 3 tomy. Polecam trzy trylogii o III Rzeszy, Powstanie, Dojście do władzy, Wojna, wydawnictwo Napoleon V. To są bardzo szczegółowe. W ogóle nazizm zaczyna się od czasów Marcina Lutra, kościoła protestancyjnego. Nie, Hitler nie wymyślił nazizmu. On go po prostu ukształtował na masową skalę. W Berlinie dochodziło do masowych samobójstw w 1945 roku. Tylko dlatego, że Hitler odszedł i ludzie nie wyobrażali sobie życia bez nazizmu. Ech. Dobra, wychodzę. Wyszła tu przyjaciółka. Powiedziała, że nie będzie mnie straszyć, a to jest wiedźma.
<laughs> Nie ma to jak śpiwór, kurde. O, kawa. No, no. Pozdrawiam wszystkie leśne towarzyszy, wszystkie leśne wiedźmy. Ja się boję kobiet w lesie. Że to wiedźma. Tam coś leciało, nie wiem, jeszcze na miotle, bo ja koleżanka nie leciała. Och. Dziękuję Państwu. Ja tu jeszcze poleżę sobie, coś tu porobię. No i dzisiaj bym Państwu bardzo podziękował, jest mi niezmiernie naprawdę bardzo miło. No i pozdrawiam Alone in the Forest Dashboard.